Mhm. Mamusia, ja jeszcze bym wrócił do tego, od czego żeśmy zaczęli. Bo żeśmy zaczęli mówić o Bawarczykach. Czy rzeczywiście, czy to ma jakiś związek, że tam się ten cały cholerny ruch
Zaczął.
nazistowski zaczął?
Ale tak jak ci mówiłam, ty wiesz, jak to było z Hitlerem. On przecież, jak już mówiłam, także przede wszystkim te najgorsze warstwy społeczne.
Jako zalążek, jako tą przyboczną uwagę.
Tak, on tak, ja nie sądzę, żeby tam byli tak, już ta inteligencja i żeby oni tak byli. Potem pod przymusem niejednokrotnie pewnie robili.
Na NPD. No tak, ale teraz NPD, teraz przymusu nie ma.
No nie ma. Ale wiesz co?
A ziomkowstwo?
A ziomkostwo, właśnie ja takie artykuły tam czytałam, że był tam znów gdzieś zorganizowany zjazd tych ziomkostw. To w artykule było powiedziane, że właściwie tylko sami starzy ludzie przyjechali i bardzo mało ich.
Mhm.
To oni sami piszą o tym. Młodzież się do tego wcale nie garnie, jest tam tak dobrze. I co ją wiąże z tą dawną ojczyzną?
A NPD?
Także,
Też sami starcy?
bo ja wiem,
Bo tu jest polityczna myśl, to może już chwyci.
może chwycić, no na pewno, że tam są. Naprawdę, dla mnie, nie, ja się nie spotykałam.
Ale z tymi się rzeczami nie spotykałeś się raczej.
Ludzie się tym interesuje, ale ja się tak bardzo w tych sprawach nie orientuję. Muszę ci powiedzieć.
A ciotka nic nie mówiła na ten temat?
Nie, ona mówi, ach, u nas jest wszystko możliwe i wszystko wolne i każdy ma prawo głosu i może robić co chce. Jak się to ukształtuje później, naturalnie nic nie wiadomo. Bo ten jej kolega, który był, on zresztą przyszedł jej opowiedzieć, jak to było podczas wakacji. On 5 tygodni podróżował po Turcji.
Ale czekaj, przepraszam jeszcze, bo taśma mi się kończy.
Więc on powiedział tak.
Ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz pytać, czy coś się zanosi na to, że Brandt mógłby odejść, czy raczej nic nie wskazuje?
Więc ten powiedział, tak jak ja mu powiedziałam, ach, das ist doch ein Linker, deshalb hat er viel Sympathie bei uns.
Tak, żeby lewicowcy.
No ja, wenn er aber seine Ideen durchführen will, wenn seine Idee einer Annäherung zwischen Russland und Deutschland, Bundesrepublik und Polen und Bundesrepublik, wenn er das durchführt, dann will er wahrscheinlich nur über innere Angelegenheiten
Tak. Innere Angelegenheiten.
wewnętrzne sprawy go będą interesować.
Tak, jeżeli się te wszystkie sprawy ułożą.
Tak, jeżeli się ułożą i jak się ułożą.
I wtedy będzie miał szansę na to, żeby pozostać.
Wtedy możliwe.
Ale jeżeli mu się nie powiedzie, nie powiodą sprawy ze wschodem, to wtedy nie wiadomo.
A teraz się kłócą. No tak, to nie wiadomo. To nie wiadomo.
Ale taką sympatię.